Za zdecydowanie najlepszy debiut tegorocznego festiwalu nagrodę otrzymuje film pod tytułem Zaślepiona w reżyserii Katarzyny Klimkiewicz.
Przyjechaliśmy tutaj z filmem Flying Blind, Zaślepiona, który jest debiutem fabularnym Katarzyny Klimkiewicz i, i również moim, jako autora zdjęć. Ten film powstał w całości w Anglii. My byliśmy w dwójkę jedynymi osobami z Polski. Zostaliśmy zaproszeni po prostu do realizacji tego projektu, którego scenariusz powstał w Bristolu, w, w Anglii. Jest bardzo osadzony w tamtym środowisku, w tamtych realiach. No i został wyprodukowany jakby z myślą o dystrybucji angielskojęzycznej, o tym rynku angielskojęzycznym. Czy to, czy to pomaga w takiej dystrybucji międzynarodowej? Myślę, że na pewno, ponieważ jakby w wielu krajach taki film może funkcjonować w wersji oryginalnej. Ja uważam, że filmy najlepiej ogląda się w kinie. Jestem jakby z tego pokolenia, które jakby bardzo twardo obstaje przy takiej koncepcji. Na pewno wszystko to, co powstaje jakby w kinie, na, na pewno prędzej czy później trafi do internetu. No i to na pewno jest przyszłość dystrybucji filmów. Natomiast z drugiej strony oczywiście jest tak, że dobrze, dobrze jest, jeśli filmy, które bardzo często jakby bazują na tym, że ludzie, które, którzy je robią, inwestują swój, swój czas, swoje pieniądze, swoje zdolności w tworzenie filmu, muszą potem jakby w jakiś sposób odzyskać te pieniądze, chociażby po to, żeby normalnie żyć albo robić następne projekty.
Why do I want you so much?
Because I want you only. Do you know what your drones do? Who they kill?
Who is he? What did he do? You have so many secrets.
But secrets are not the same as lies.